GISPartner dla GUS. Portal geostatystyczny. Misją statystyki publicznej jest dostarczanie wiarygodnych, rzetelnych, niezależnych oraz wysokiej jakości informacji statystycznych na temat stanu i zmian zachodzących w społeczeństwie, gospodarce i środowisku naturalnym, odpowiadających potrzebom odbiorców krajowych i międzynarodowych. W tym celu statystyka publiczna zbiera, gromadzi, przechowuje, analizuje dane statystyczne, a także udostępnia je w formie wynikowych informacji statystycznych zgodnie ze zgłoszonym zapotrzebowaniem.
Portal geostatystyczny to jest nowa jakość w udostępnianiu danych statystycznych. Statystyka jest zobowiązana do dostarczania wysokiej jakości danych dotyczących zjawisk społecznych, ekonomicznych i środowiskowych. Dane od wielu, wielu lat są zbierane i prezentowane odbiorcom.
Ogrom zbieranych danych potrzebuje wizualizacji. Wizualizacja potrzebuje technologii. Technologia umożliwia dzielenie się danymi.
Od niedawna mamy możliwość prezentowania tych danych także poprzez portal geostatystyczny, który pozwoli nam na prezentację tych danych w przestrzeni, w odniesieniu przestrzennym. Jesteśmy zobligowani nie tylko naszymi potrzebami, ale także potrzebami wynikającymi z uregulowań unijnych, m.in. dyrektywy INSPIRE, do dostarczania odpowiedniej wysokiej jakości danych w układzie przestrzennym. Dotyczy to szczególnie jednostek statystycznych i rozkładu demograficznego ludności.
Spółka GISPartner została wyłoniona w drodze zamówienia publicznego na wykonanie usługi rozbudowy platformy aplikacyjnej GIS dla Głównego Urzędu Statystycznego przez opracowanie i wdrożenie portalu geostatystycznego PGS na potrzeby prezentacji wyników Powszechnego Spisu Rolnego 2010 oraz Narodowego Spisu Powszechnego Ludności i Mieszkań 2011. GIS to systemy informacji o terenie, które prezentują dane na mapach. GISPartner Spółka z o.o. to firma z ugruntowaną pozycją na rynku, która już od 10 lat zajmuje się projektowaniem oraz dostarczaniem gotowych rozwiązań z zakresu systemów informacji przestrzennej. Od samego początku znakiem rozpoznawczym firmy jest dynamiczny rozwój, o czym świadczy systematycznie powiększający się zespół profesjonalistów oraz 4 oddziały firmy na terenie kraju.
Kompetencje z zakresu GIS i innych rozwiązań IT oraz zdobyte przez lata bogate doświadczenie stanowi o konkurencyjności oraz wizerunku rzetelnego partnera. Firma oferuje w pełni kompleksowe, dostosowane do potrzeb klienta rozwiązania GIS. Portal geostatystyczny to nowoczesne rozwiązanie do prezentacji danych statystycznych w ujęciu przestrzennym. Pełni funkcję gromadzenia, prezentowania oraz udostępniania informacji dla szerokiego grona odbiorców. Kompleksowe rozwiązanie dostosowane jest do standardów europejskich, a wszystkie dane w drodze przetwarzania zostają przedstawione w formie odpersonalizowanej z zachowaniem tajemnicy statystycznej.
Portal geostatystyczny ma unikalną wartość, którą nie mają inne portale. Związane jest to z tym, że portal geostatystyczny nie ma na celu prezentowanie danych przestrzennych, podkładowych, map, granic, osi ulic czy cieków wodnych. Natomiast dysponuje statystyka ogromną ilością danych jednostkowych, które objęte są tajemnicą statystyczną i tylko statystyka może te dane posiadać i przetwarzać, do tego jest powołana właśnie. I tylko w połączeniu właśnie z umiejętnym prezentowaniem tych danych poprzez portal geostatystyczny pewne zjawiska w sposób unikalny mogą być i wyliczone, i przygotowane, i zaprezentowane.
Jest to pierwsze w statystyce narzędzie do dynamicznej prezentacji i publikacji danych statystycznych w postaci map. Platforma ta jako nowoczesne rozwiązanie do prezentacji danych statystycznych w przyszłości zapewni również publikację wyników badań innych niż spisy.
Portal geostatystyczny będzie dostępny dla wszystkich poprzez sieć internet, czyli każdy będzie mógł wejść na witrynę geostat.gov.pl i właśnie tam uzyskać informacje, które są mu potrzebne.
Portal geostatystyczny to niezwykle pomocne narzędzie przy podejmowaniu strategicznych decyzji na każdym poziomie zarządzania. Skierowany jest do szerokiego grona osób korzystających z danych statystycznych, m.in. administracji publicznej, przedsiębiorców, użytkowników indywidualnych oraz instytucji naukowo-badawczych.
W tej chwili po raz pierwszy rysuje się możliwość udostępnienia tych danych w sposób bardziej atrakcyjny, nie tylko w postaci tabelarycznej czy opracowań, ale także w postaci map i to map dynamicznych umożliwiających analizę wielowarstwową, wielopoziomową, z agregatami na poziomie krajowym, wojewódzkim, powiatowym, gminnym, a nawet na wybranym obszarze, który sobie sami wyznaczyli.
Projekt przyczynia się do budowy kompletnego i spójnego systemu e-administracji, wspierającej rozwój przedsiębiorczości poprzez ułatwienie dostępu do aktualnych informacji o sytuacji społeczno-gospodarczej kraju, a co za tym idzie, ma charakter strategiczny dla społeczeństwa i gospodarki narodowej. Dzięki danym przestrzennym można monitorować dany teren, dokonywać analiz, prognozować rozwój regionu oraz szacować różnego rodzaju ryzyka, jak i opracowywać sposoby zapobiegania im.
Dużym plusem tego rozwiązania jest to, że dane statystyczne odniesione będą przestrzennie. Dla przeciętnego użytkownika łatwiejsza jest percepcja i odbiór danych w postaci map czy kartogramów, aniżeli danych tak jak do tej pory prezentowanych w formie tabeli.
Informacja ma wartość tylko wtedy, kiedy dzielimy się nią z innymi.